Wczoraj na boisku w Legnicy drużyna Zagłębia Lubin, rywalizująca w rozgrywkach Młodej Ekstraklasy, rozegrała pierwszy w tym roku mecz sparingowy. Miedziowi przegrali z Konfeksem Legnica 2-4, jednak spotkanie miało inne cele niż osiągnięcie korzystnego wyniku sportowego.
No wynik jest wynikiem, przegraliśmy ten mecz, chociaż tak, na pewno tutaj mogę powiedzieć, że wynik nie był najważniejszy, bo mieliśmy paru zawodników, których chcieliśmy sprawdzić i na tym się głównie skupialiśmy, na obserwacji tych zawodników. I to nas bardziej interesowało. Dla zawodników tych naszych, których już mamy, to był tak naprawdę jednostka treningowa. Na pewno jakieś wnioski też jak z każdego sparingu będą, ale do wyniku bym nie przykładał jakiejś tam większej roli, chociaż mówię, gratuluję zwycięzcy. Wygrał Konfeks zasłużenie, naprawdę zespół, który oddał mnóstwo serca w tym meczu i wygrał.
Zagłębie wystąpiło w trochę eksperymentalnym zestawieniu. Trener Adam Buczek testował zawodników, którzy liczą na angaż w miedziowej drużynie.
No tak jak wspomniałem, po to ten sparing też był zorganizowany, żeby się przyjrzeć jeszcze zawodnikom niektórym, bo w tym okresie no, ciężko zawodników sprawdzać też na hali, a tu mieliśmy możliwość zagrania na dobrym boisku w Legnicy i z tego skorzystaliśmy. I tak jak mówię, to co 30 minut ten zespół był inny, inni zawodnicy się pojawili na boisku. No i bo taki był cel tego meczu.
Jak wspominał trener, dla zawodników zakontraktowanych w Zagłębiu wczorajszy sparing stanowił kolejną jednostkę treningową. A jak będą wyglądały przygotowania do rundy rewanżowej rozgrywek Młodej Ekstraklasy w najbliższych dniach?
Dzisiaj trenujemy troszeczkę w mniejszym gronie, a w poniedziałek wyjeżdżamy na obóz z taką grupą zawodników, która będzie stanowiła, można powiedzieć, kadrę młodej Ekstraklasy.